Mieszkańcy Villedor z gry Dying Light dwa stawiają czoła trudnym i niebezpiecznym realiom życia w postapokaliptycznym świecie, gdzie ludzkość jest pogrążona w chaosie z powodu globalnej pandemii, która zamienia ludzi w zombie. Miasto Villedor jest podzielone na różne strefy kontrolowane przez różne frakcje, które dodatkowo ze sobą konkurują i walczą o wpływy i zasoby. Codzienne życie w Villedor obejmuje walkę o przetrwanie, szukanie jedzenia, wody, schronienia, a także unikanie lub zwalczanie zainfekowanych. Mieszkańcy muszą również radzić sobie z innymi ludźmi, którzy mogą być równie niebezpieczni jak i zombiaki. No, powiedziałbym nawet czasami, że bardziej, ponieważ zombiaki nie myślą, myślą raczej tylko instynktem, a ludzie robią coś z premedytacją. Bezpieczne schronienia są kluczowe dla przetrwania, gdzie ludzie mogą odpocząć i przygotować się na nadchodzący dzień. Adaptacja w tak trudnych warunkach wymaga kilku kluczowych strategii. I dzisiaj będziemy sobie rozkminiać, w jaki sposób żyć w takim mieście opanowanym przez chaos, pożogę, zarazę i wszystko co najgorsze. Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Mazur i zapraszam na gamingowe rozkminy. Żyjąc w cieniu tych chodzących truposzy, warto zwrócić uwagę na kilka aspektów. Pierwszą z nich będzie na pewno zarządzanie zasobami. Efektywne zarządzanie ograniczonymi zasobami, takimi jak żywność, woda, lekarstwa i paliwo, jest kluczowe. To wymaga organizacji zapasów, ich rotacji oraz ochrony przed kradzieżą czy zniszczeniem. Jak wygląda pozyskiwanie takich zapasów? No słuchajcie, w grze mamy to wyjaśnione w ten sposób, że po prostu po zapadnięciu zmroku, kiedy wszystkie te najgroźniejsze przemieńce, zwykłe szwendacze, wirale i inne mniej lub bardziej udziwnione kreatury są już na zewnątrz, to grupa osób po prostu idzie do wszelakich lokali handlowych, a w zasadzie miejsc, które kiedyś były lokalami handlowymi, i w zasadzie bierze wszystko, co jest im po prostu potrzebne, zaliczając w to jedzenie, elektronikę, wszelkie medyczne wyroby, jakieś zabawki dla dzieci, ogólnie artykuły, które po prostu są im potrzebne, a z racji tego, że sklepy nie funkcjonują, no to po prostu trzeba je wziąć. I tak by po prostu było ze wszystkim. Potrzebujesz benzyny? Wypompowujesz ją z aut lub idziesz na stację i znajdujesz sposób, żeby jakoś się do tego paliwa dobrać. Pamiętajmy, że nie wszyscy ludzie są do nas pozytywnie nastawieni i niektórzy wykorzystują sytuację na swoją korzyść, brutalnie zagrabiając sobie to, co nie swoje. Więc przy okazji będzie trzeba wziąć ze sobą paru łysych chamów <laughs> z przyborami.
Jeśli wiecie, co mam na myśli. Warto pamiętać też o samowystarczalności. Należy promować i rozwijać umiejętności takie jak uprawa roślin, hodowla zwierząt oraz produkcję prostych narzędzi, które mogą zwiększyć niezależność społeczności. Jednym z najważniejszych aspektów, na które trzeba zwrócić uwagę, na pewno będzie kwestia związana z bezpieczeństwem. Utrzymanie bezpiecznych stref życia poprzez umocnienia, regularne patrole, systemy wczesnego ostrzegania przed atakami zombie czy wrogich frakcji. Warto w tym celu kłaść duży nacisk na szkolenie mieszkańców w zakresie samoobrony i taktyki przetrwania, co może obejmować naukę walki, zarówno walki wręcz, jak i posługiwania się bronią palną oraz wszelkiego rodzaju bronią improwizowaną. To już my wszyscy dobrze znamy, prawda? Obwiązywanie kija baseballowego drutem kolczastym, czy nabijanie go ćwiekami i inne tego typu rzeczy. No my wszyscy już znamy, jak się broń robi w Dying Light, prawda? Z racji tego, że człowiek jest istotą społeczną, ważnym elementem jest budowanie silnych i spójnych społeczności z jasno określonymi zasadami i obowiązkami, które wspierają współpracę i zapewniają sobie nawzajem po prostu wsparcie. Warto by było wyznaczyć na przykład jakiegoś lidera, może niekoniecznie całej grupy, ale takiego swojego rodzaju, nazwijmy to zarządcę, który będzie odpowiedzialny za konkretny element społeczności, na przykład za magazyn, na przykład za uprawę roślin, hodowlę bydła i tak dalej. Taki system może efektywnie kierować grupą, zarządzać konfliktami i podejmować strategiczne decyzje. Ważna w tej kwestii jest też również edukacja i wiedza. Utrzymanie i przekazywanie wiedzy jest kluczowe dla długoterminowego przetrwania i postępu. Organizowanie warsztatów, szkoleń, prowadzenie zapisów na wszelakie kursy może pomóc w zachowaniu kluczowych umiejętności i wiedzy. I teraz ja wiem, że gender studies i wszelaka europeistyka i wszelkie inne głupoty są niezmiernie ważne. Ale tutaj kładłbym główny nacisk na przedmioty typu mechanika, medycyna ogólnorozumiana, fizyka, chemia, wszelakie warsztaty związane z craftingiem, czyli po prostu zwyczajna technika, żeby nauczyć ludzi, jak się wbija gwoździe, bo jak patrzę na co po niektórych, to słabo to wygląda. Należy szczególną uwagę zwrócić na nauczanie dzieci i młodzieży, która powinna być kontynuowana, aby zapewnić przyszłym pokoleniom narzędzia niezbędne do radzenia sobie w trudnych warunkach. Jedną z najważniejszych rzeczy w obecnej sytuacji jest stałe monitorowanie zdrowia psychicznego i fizycznego. Zapewnienie podstawowej opieki medycznej i zdolności do radzenia sobie z chorobami czy urazami jest niezbędne do przetrwania. Zdrowie psychiczne jest równie ważne. Stres, strach oraz trauma mogą być rozpowszechnione w tak ekstremalnych warunkach, więc wsparcie psychologiczne i metody radzenia sobie ze stresem są kluczowe dla zachowania zdolności do funkcjonowania społeczności.
A uwierzcie mi, nikt nie chce skończyć jako brelok na latarni, jeśli wiecie, co mam na myśli. Ważne jest również wykorzystywanie dostępnej technologii, nawet prostych mechanizmów i wynalazków, które mogą znacznie ułatwić codzienne życie i zwiększyć szanse na przetrwanie. Systemy takie jak proste gromadzenie deszczówki, prymitywne generatory energii czy improwizowane narzędzia mogą znacznie poprawić jakość życia. I tutaj chciałbym zwrócić szczególną uwagę na deszczówkę, która jest jedynym w miarę czystym źródłem wody. W świecie, gdzie trup ściele się równo, zapomnijcie o bieżącej wodzie ani żadnych przepompowniach, bo to po prostu się nie sprawdzi. Adaptacja do życia w postapokaliptycznym świecie, jaki przedstawiono nam w Villedor, wymaga nie tylko radzenia sobie z bezpośrednimi zagrożeniami, ale także budowania i utrzymania zorganizowanej społeczności, która potrafi zarządzać zasobami, chronić się, współpracować i stawiać czoła wszelkim wyzwaniom. A w jaki sposób można by było zaadaptować budynki? Życie w upadłym mieście Villedor zmusza nas do ciągłego dostosowywania się do otaczających nas warunków. W takiej rzeczywistości każdy budynek może stać się potencjalnym schronieniem, bazą operacyjną, posterunkiem wypadowym lub miejscem do zbierania zasobów. W jaki sposób te budynki odpowiednio zaadaptować? Pierwszym i najważniejszym krokiem jest zabezpieczenie budynku przed zagrożeniami z zewnątrz. Wzmocnienie drzwi, okien i potencjalnych punktów wejścia jest niezmiernie kluczowe. Używamy w zasadzie wszystkiego, czego możemy. Desek, metalowych blach, a nawet starych mebli, gruzu, wszystkiego w zasadzie, co znajdziemy. Tworzymy proste systemy alarmowe z puszek i sznurków, które ostrzegają nas przed nieproszonymi gośćmi, zarówno tymi żywymi, jak i zmarłymi. Następny krok to odpowiednie dostosowanie przestrzeni. Wewnętrzna przestrzeń budynku jest dzielona na strefy z różnymi funkcjami. Miejsce do spania, miejsce do gotowania, magazyn na zasoby, a nawet izolatka dla osób potencjalnie zarażonych. Bardzo ważnym elementem jest też odpowiednia wentylacja i oświetlenie. Zapewnienie odpowiedniej cyrkulacji powietrza jest kluczowe, szczególnie w ukryciu. Używamy luster i odbijających powierzchni, aby skierować naturalne światło do ciemniejszych części budynku. Następnym krokiem jest odpowiednie magazynowanie naszych zasobów. Tworzymy bezpieczne miejsca do przechowywania wody i żywności, zabezpieczamy je przed zanieczyszczeniami i dostępem z zewnątrz. Tutaj dobrym sposobem jest wykopanie po prostu zwykłej ziemianki. Metr, półtora w głąb ziemi gwarantuje stałą temperaturę, która potrafi osiągnąć temperaturę zbliżoną do lodówki, co może być zbawienne, zwłaszcza jeśli mówimy o przechowywaniu takich rzeczy jak nabiał, owoce, warzywa lub niektóre leki, które wymagają odpowiedniej stałej temperatury. Następnym krokiem jest zapewnienie sobie jakiejkolwiek energii. Używamy dostępnych materiałów do tworzenia prostych generatorów energii lub kolektorów słonecznych, które mogą zasilać podstawowe urządzenia.
I tutaj wyobraźcie sobie, że możecie odwrócić totalnie obwód pralki, podłączyć bęben do jakiegoś rowera i sobie tak trochę popedałować i stworzycie taki mini generator domowy, którym spokojnie naładujecie akumulatory, które mogą potem do czegoś po prostu posłużyć. I wszelkie panele fotowoltaiczne, które wszędzie są dostępne. Oczywiście będzie można je sobie <laughs> pożyczyć, żeby taką energię sprawnie pozyskiwać. Warto mieć na uwadze ewentualną obronę. Ustawiamy punkty obronne na dachach lub w innych strategicznych miejscach, z których można obserwować okolice i bronić się przed nadciągającymi hordami. Trzeba pamiętać o rozstawianiu wszelkiego rodzaju pułapek na zombie, które mogą obejmować proste konstrukcje z ostrymi przedmiotami, głębokie doły i wszystkie tego typu rozwiązania. Warto pamiętać również o wszelkiego rodzaju miejscach spotkań, zarówno tych awaryjnych, jak i tych powiedzmy mniej awaryjnych. Trzeba zorganizować centralne punkty dla mieszkańców, gdzie mogą się spotkać, wymieniać informacje, umiejętności i zasoby. Najważniejsze, żeby te miejsca były bezpieczne i odizolowane. Jeżeli między takimi punktami nie istnieje żadna przeszkoda ani naturalna, ani wybudowana siłą ludzką, na przykład jak te punkty są na dachu, utrzymujemy otwarte linie komunikacji między różnymi częściami budynku za pomocą prostych interkomów, znaków świetlnych oraz być może łączności radiowej. Adaptowanie budynków w upadłym mieście do nowych ról w świecie pełnym zombie wymaga nie tylko technicznych umiejętności, ale również kreatywności i współpracy. Każdy budynek, każde pomieszczenie może odegrać kluczową rolę w naszym przetrwaniu. W świecie, gdzie każdy dzień może być ostatnim, takie adaptacje stają się naszą nową rzeczywistością.
Dzięki wielkie mordeczki za obejrzenie filmu. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Jeśli tak, proszę zostawcie łapkę w górę. Możecie napisać jakiś fajny komentarz. Jeśli sami byście coś dodali do całego tego mojego wywodu, to możecie napisać, może zrobimy kontynuację. Jeśli tego typu materiały wam się podobają, proszę dajcie subskrypcję, bo to po prostu motywuje do działania. A tymczasem ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.